Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Tu R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia. Poranny show w R M F F M.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
I to jest piękne. I ona jest dla niego prawdziwym powietrzem i on tak, dlatego taki dumny chodzi.
Ona jest dla niego, czyli on nią oddycha.
Tak, tak, tak.
Mm.
Jak będzie to na maturze, <laughs> może kiedyś do przeanalizowania.
Ale jak on ją wdechnie, jak on ją wdechnie, to co on wydechnie?
Dwutlenek węgla tu jakby bez zmian.
No tak. A ja mam taką informację, taką medialno-sportową.
Mhm.
Telewizja Polska niemal po dwudziestu latach traci skoki narciarskie. Transmisje w T V P będą tylko z polskich konkursów, a prawa do transmisji przyjmuje T V N. Tak, proszę pana.
To jeszcze jak podkupią do faktów panią Holecką, to pan Kurski może się pakować.
No.
Poranny show w R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia.
Jeszcze jedna informacja, bo do niecodziennej kolizji doszło w tym tygodniu w Olkuszu. E, kierująca, jak czytam, Land Roverem kobieta zjechała do przejścia podziemnego. E, tłumaczyła się policji brakiem umiejętności.
To w ramach wyznawania grzechów przed piątkiem, przed weekendem, ale to jest bardzo dobre tłumaczenie, ten brak umiejętności.
Tak.
Bardzo dobre, to nie ma słabych stron, nie sposób go podważyć.
Tak, tylko pytanie, kto dał tej pani prawo jazdy w takim razie?
No, może sama sobie wzięła.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Pani Zuzanna, w skrócie Sanah w R M F F M. E, ten stan, e, tak nazywa się ten kawałek i się zrobiło nastrojowo, i się zrobiło spokojnie, i się zrobiło tak fajnie, przyjemnie, więc <laughs> może by to troszkę zepsuć.
Popsujmy, popsujmy, zepsujmy, tak.
Jest to dobra, odpowiednia pora na to, żeby pobudzić słuchaczy, tak?
Marek Suski, cio, zaczynam. Marek Suski, już jest
Już jest, dobrze się
Brawo,
dobrze.
zaczyna.
Marek! Marek, dajesz!
Marek Suski z PiS, tutaj czytam, stwierdził, Polska jest w stanie poradzić sobie bez pieniędzy z Unii.
<laughs> Chyba z unitarnów chyba bez pieniędzy.
Ale czekaj, w sensie, że co, możemy wyjść z Unii i nawet tego nie poczujemy?
Dokładnie tak twierdzi pan Suski.
To bardzo dziękujemy za wypowiedź eksperta. Czekam jeszcze na opinię pana Sasina.
Tak, wtedy rzeczywiście będziemy spokojniejsi.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Przemysław Czarnek o swoich osiągnięciach w roli ministra edukacji i nauki. Porażek nie widzę żadnych.
O, <laughs> a przepraszam, ten, ten pan w ogóle widzi? <laughs> Nie, taki żarcik nie. Nie, ale to y, naprawdę y, musiałby pan, pan Czarnek, minister, iść do pana, do pana lekarza od oczu, no.
A jak się nazywa lekarz od oczu?
Pan wzroktor.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
No i to jest to i goście El Perdon, El Perdon, Nicky Jam, Enrique Iglesias w R M F F M. No to jest temat numer jeden od wczoraj, po wyroku Trybunału Konstytucyjnego, że konstytucja stoi wyżej od prawa unijnego. Donald Tusk wezwał wszystkich, którzy, jak powiedział, chcą bronić Polski Europejskiej w niedzielę na Plac Zamkowy w Warszawie na godzinę osiemnastą.
To ja chcę. Ale jest pytanie, pa-, panie Donaldzie, jak się ubrać?
No.
Czy mamy przyjść w koszulkach z napisem Konstytucja?
Czekaj, czekaj, moment, ja sprawdzam, spra- sprawdzam pogoda, niedzie- niedziela osiemnasta, oj, oj, to ja bym założyłbym już co najmniej sweter Kononowicza i flagowy ortalion prezesa Kaczyńskiego.
Mm.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Dobra muzyka i tak dalej, a tu co się dzieje na świecie? Zuckerberg nie ma dobrego tygodnia w ogóle. Gdy, jakbyśmy, tak, jakbyśmy już podsumowywali, podobno wczoraj była kolejna awaria Facebooka i użytkownicy cały, cały czas zgłaszają jakieś problemy.
Ten, ten właściciel Facebooka, tak? Czekaj, ja to sprawdzę.
No już. I co?
No, nie ma żadnej awarii, no.
Masz? No.
To są normalne posty ludzi.
Aha, <laughs> no naprawdę ludzie takie rzeczy w internecie piszą.
To...
No, no wiem, że ciężko uwierzyć, ale to nie jest awaria?
Nie, nie, to są normalne posty ludzi, takie rzeczy wrzucają, także jakoś z tym musicie żyć.
A. Mm.
Wstawaj, szkoda dnia.
R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.